Tego to było. No to było odwodnienie, bo jak zobaczycie sobie do środka, to tam w środku jest takie dodatkowe okienko. Tak, jest dodatkowe takie okienko. I jak przeszlibyśmy za siatkę dokładnie w tamtym kierunku, to za siatką ciągnie się kolejna betonowa rynna z takim, powiedzmy, zbiornikiem na końcu i się urywa gdzieś tam na skarpie. Więc to najprawdopodobniej był zwykły odpływ. No.
Odwodnienie.
Prosto, znaczy równolegle do okopu, żeby no właśnie.
Aha. Aha, rozumiem.
Są poprzecznice.
Rozumiem. Poprzecznicy. No.
Linia przechodzi cały, no nie chcę tego nazywać basteję, ale przechodzi w cały łuk obronny po to, aby skończyć się zaraz na skale i no wyjdziemy sobie później na samą górę i zobaczycie, że okopy są też na samej górze, na samej skale zrobione. Więc wszystko to,
Na tamte czasy to dość dobrze.
no to było rewelacyjnie. Jakbyście wyobrazili sobie tutaj tą dolinkę całą, to aż pod Zabierzów. Wszystko tutaj było praktycznie przez ten fort, bo to był artyleryjski, nie?
Aha.
Główny, pancerny. On miał skupić na sobie cały ogień i jednocześnie skupiał w sobie siłę ognia, która miała bronić zachodu Krakowa. Nie tam, bo tam jest płot przełamany. Dlatego o, próbuje się jakoś dostać, patrzy się na nas, próbuje się jakoś dostać, ale no, tam nie ma przejścia nigdzie. Bieda w pułapce. Chodzi tutaj co najwyżej co się zrzuca, to takie no śmieci, ale już nie gruz betonowy. <clears throat> No i te poprzecznice są najlepiej zachowane. Tutaj zwierzęta się najmniej kręcą, żeby coś kopać. Ten ciąg tutaj jest chyba najlepiej zachowany w tym, co ja pamiętam z mojego chodzenia po fortach. I na tym powinniśmy się wzorować, jeśli chcemy kiedyś coś odtwarzać.
Czyli też z tej jakby kamienie są poustawione, tak? One nie są te ziemne, jakby one
Nie, to musi być tak bezpieczne, że jeżeli wpadnie na przykład granat w jedno, to nie rozerwie i nie przejdzie na drugą część poprzecznicy.
kamienne.
Mniej więcej ta część, gdzie stał dźwig, jak wyrywana była wieża Grussona, zostały zniszczone nie tylko bok fortu, nie tylko część fosy, czyli ten bok fosy, ale cała ściana ta z kamienia, ta wapienna, ta lita skała została oberwana i śmieci po prostu wzięli i tutaj powrzucali.
Aha.
No i niestety, ale no, taki już jest tutaj kamienny śmietnik. Niewiele się już z tym zrobi. Ale to ta część okopów ciągnęła się tu, aż po tam, gdzie widzieliście.
Tak.
No, my się przejdziemy jeszcze tam dalej, aż za budynek zwany rotundą i zobaczycie to <laughs> dosyć ciekawe wcięcie w skałę, które same podejrzyjcie decyzję, jak to wygląda. Zwalone naprawdę ciężkie skały, których człowiek by ani łopatą, ani kilofem nie ruszył. Przejdźcie sobie, zobaczcie sobie to z bliska, bo ja już tam byłem dziesiątki razy, więc to korzystajcie, bo ciężko cokolwiek powiedzieć o tym miejscu, a chciałbym kiedyś tutaj przyjść jakimś, powiedzmy, cięższym sprzętem niż jedna łopata i zobaczyć, co się tam dzieje. Tylko trochę niepokojące jest to, że jeżeli było to rzeczywiście wysadzone, to pewnie było to wysadzone w latach 50. przez, no cóż, tak, był taki dekret odgórnie nałożony, żeby niszczyć wszystkie kawerny twierdzy, a przynajmniej w trzecim pierścieniu. No i jeśli to była kawerna, no to właśnie tak ucierpiała. No i problem jest taki, że jeżeli my zaczniemy tutaj, nie daj Boże, coś kopać i nam weźmie, odda taka, powiedzmy, mina, która się nie wybuchła
No
No właśnie,
wcześniej,
właśnie.
no może tak być.
<laughs> albo ładunek, który ciągle jest tam schowany, no to cokolwiek bieda. Dlatego my tu ciągle nie przychodzimy, nie kopiemy, nie rozgrzebujemy tego. No ale może kiedyś w przyszłości. Te dzieci mówią, że one się bawiły w jakimś opowiadają, że oni to opowiadają, że powinni to jakieś miejsca, że to jest nie wiem,
No. A fajnie.
Zobaczcie.
Lustra wody tu jest na głębokości około 6. Była zdewastowana przez tych, którzy odnawiali budynki tutaj, znaczy odnawiali fort i stawiali nowe budynki. No bo niestety się nie myślało wtedy. No i najprostsze co zrobić z gruzem, wsypać do...
Oczywiście.
Więc jest zagruzowana do pewnej głębokości. No jest po prostu lipa. Jest oczywiście głęboko, jest pomysł, tylko nie ma pieniędzy, żeby studnię otworzyć, murkiem obtoczyć, położyć kratę, żeby było bezpiecznie, a w środku dać oświetlenie.
No tak. O.
Bo wygląda to po prostu w środku bajecznie. Tylko że niestety nie ma na to pieniędzy, no i przynajmniej nie ma też kogoś, żeby to zrealizować. Dlatego nie wiem, czy teraz uda nam się. No, obawiam się, że to jest zbyt mocno zakręcone.
O, przyrdzewiało.
No niestety. Szkoda, szkoda wielka. Nie, tam jest, a może tutaj. No nie, klucze musiałbym wyciągnąć. No ale to i tak niewiele jest tam do zobaczenia, jest teraz ciemno, a pierwsza część jest ceglana, potem jest dopiero kamienna.
Aha.
A no i...
A sam dół to może już być skalisty jest w ogóle.
Znaczy, no tak, no musi być skalisty, no bo cegła tylko ciągnie się do pewnej głębokości, ale co jest ciekawe, tam blisko tego zwałowiska gruzu jest taki otwór, który prowadzi mniej więcej w tą stronę, jest otwarty w stronę fortu.
No, bo tu jest tak. No właśnie, właśnie.
No i to są kolejne legendy, niczym niepotwierdzone, że fort był połączony swoją wewnętrzną studnią, którą miał, bo miał tam studnię. Jeszcze ja pamiętam, że tam była studnia w ongiś kuchni fortecznej.
Mhm.
No i tam studnia została też zdewastowana i jest już przyłożona tą betonową płytą, więc nikt tam nie wejdzie, bo jest położona wylewka i w ogóle już tam nie ma tej studni. No ale te legendy są, że pomiędzy jedną studnią i drugą było przejście po to, by można było się ewakuować z tego fortu.
Tak, tak. Jakieś połączenie.
No a jednocześnie blisko, dokładnie pod tym samym kątem, co nas interesuje, jest to wcięcie z okopów, które prowadzi też w stronę tego białego budynku tutaj zwanego rotundą i dalej w kierunku fortu.
Do kawerny.
Więc wszystko takie, tak jakby się zgadzało, ale to są wszystko też takie trochę historyjki. Nie mamy żadnych dowodów, żeby poprzeć ich prawdziwość. No. Faktem jest tylko to, że tu jest studnia. Studnia była też we forcie. Jest częściowo zagruzowana. No i jest wcięcie w boku, które właśnie prowadzi w tamtą stronę. Nikt nie wie, jakiej jest głębokości to wcięcie. Być może to jest zwykłe, być może to są zwykłe technikalia od studni, czyli jeżeli jest na pewnej głębokości, to robi się odwodnienia, to znaczy po prostu takie dziury w tych ścianach, aby woda ściekała. To jest przecież logiczne, tylko że to wcięcie jest całkiem duże, także człowiek tam się zmieści. No, ale nikt nie mówi, że to nie jest zwykła technologia <laughs> robienia studni i tyle, jak na owe czasy.